W Łódzkim Teatrze Powszechnym odbyła się światowa premiera komedii Juliusza Machulskiego Matka brata mojego syna, napisanej specjalnie dla Polskiego Centrum Komedii. Jego pomysłodawcy pragną promować polską współczesną komedię i wypracować nowoczesny język tego gatunku. O sztuce, którą autor nazwał familijną czarną komedią, Magdalena Gwóźdź.
Jestem doktor Anna Meyer, miło mi pana poznać.
Sterylne wnętrze szpitala. W takiej scenerii Juliusz Machulski osadził swoją nową sztukę Matka brata mojego syna.
Im prościej, tym lepiej w takich, w takich wypadkach, żeby do, do, dochodziły, dochodziły słowa i, i myśli do widzów. I wtedy będzie zabawnie. Zabawnie właśnie, to nie jest taki, to, to, to nie jest, nie jest farsa, to jest jednak współczesna komedia obyczajowa.
Dziadek, powiedziałem ci, że to...
siedemdziesięcioletni bohater sztuki, powieściopisarz, trafia do luksusowego szpitala w sytuacji zagrożenia życia. Rozmowy z bliskimi sprzyjają zwierzeniom, a te zrzucaniu masek, pod którymi ukrywają się prawdziwe charaktery bohaterów.
Fundamentem jest, jest rodzina, a ro-, rodzinność jest czymś, co zawsze generuje, jak to się mówi, obciach, <laughs> czyli, czyli naj, najbardziej humorogenną tkankę w, w teatrze.
Cztery lata Polskie Centrum Komedii zabiegało o nowy kształt współczesnych polskich utworów komediowych. Swoje prace nadsyłali profesjonaliści i amatorzy.
Upomnieliśmy się o coś, czego tak naprawdę nie było, to coś nam umknęło. Mówię o poczuciu humoru współczesnego Polaka, o tożsamości współczesnego Polaka.
To projekt, który przede wszystkim ma sprzyjać temu, by współczesne polskie komedie coraz częściej gościły na deskach teatrów, ale do tego potrzebne jest poczucie humoru i twórców, i widzów.
Nowe pokolenia, które weszły do teatru, mają mnóstwo wspaniałych cech, ale i tę cechę nie najwspanialszą, że mają kłopot z poczuciem humoru. Mają kłopot z mówieniem do swojej widowni ważnych dla siebie spraw poprzez humor, poprzez ironię, poprzez groteskę, poprzez sarkazm.
O dobry i nowy tekst komediowy jest niezwykle trudno, potwierdza Wojciech Malajkat.
Teraz jest rzeczywiście trochę trudniej, bo o wszystkim już zostało wszystko napisane, więc odnosić się trzeba do współczesności, a ta tak zaskakuje i się zmienia, że trudno o jakąś uniwersalną komedię.
Która byłaby zabawna i autentyczna zarazem.
I to jest właśnie interpretacja.
Magdalena Gwóźdź, Panorama.